Michael Vesius.
Witamy Państwa serdecznie na bazie numer 1. Dwie osoby do oczyszczenia i do laboratorium 17 cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Przywitaliśmy się, wszyscy gotowi. Simone przekazuje za chwileczkę wizerunek tej osoby. I teraz tak, pierwsza jest zapraszana Bogumiła Elżbieta, hasło Belba. I następnie jest Bronisław, hasło Serduszko. Simone? Dobrze, zaczynamy. B, O, G,
B O G U N E.
U, M, I, M, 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 M.
Achso, M. M.
Nein, Simone.
Ja, was?
Konzentration.
Ja, nicht.
Nochmal.
Okay, ich lösche nochmal alles.
B, O, G, U, N,
B O G U N M M, ja, M.
M, M, wie Marta. I, L, A.
I L A
Du sagst N. Zweite, Elżbieta. L, E, L, Z, B,
E L Z B I E T A.
I, E, T, A.
Okay. Gut, das ist ein violetter Planet.
Fioletowa planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist alles vorhanden, positiv, negativ, neutral.
Wszystko pozytywne, negatywne, neutralne tam jest.
Von unserer Galaxis sind das 10 weiter.
10 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym.
Okay. Der Kristalltisch ist circa die Hälfte geschwächt.
No, mocno zniszczona o połowę. Ochrona planetarna spłynęła z tej istoty i zaczynają od prawej strony głowy.
Auf der rechten Seite liegt ein runder Chip.
Okrągły czyp ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stwarza stres i problemy.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy czyp ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und der soll halt, dass sich sehr viel Gedanken um ihren Preis macht.
No i ten program stwarza myśli zmartwienia.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Und ein runder Chip, der ist aktiv.
Okrągły czyp ściągnięty. Aktywny.
Der soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Genetykę niszczy ten program.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły czyp po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist aktiv und der soll halt Schmerzen verstärken.
Trójkąt ściągnięty. Aktywny. I wzmacnia bóle cielesne ten program.
Dann ist noch Quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und der soll halt die Tiefschlafphase dann stören.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. I zakłóca sen.
Da ist noch ein kleiner dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Mały trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
<clears throat> Mund, Augen, ja, auf der rechten Seite ist noch ein runder Chip,
Augen. Okrągły chip z prawego oczodołu ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund, da ist noch ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z jamy ustnej ściągnięty.
der schaltet sich auch immer wieder aus und an und das soll dann das Immunsystem schwächen.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, osłabia system immunologiczny.
<clears throat> Zwischen den Wirbel im Nacken liegt ein dreieckiger Chip,
Trójkąt z karku ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter liegt ein runder Chip,
Okrągły chip z lewego ramienia ściągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Muskulatur im Rücken verspannen.
Program ruchomy ma. I zakwasza muskulaturę na całych plecach.
Bis vor zu den Finger. Auf der rechten Handoberseite ist ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej dłoni ściągnięty.
Der ist aktiv. Der ist aktiv und das soll halt das Zwischenmenschliche.
Aktywny. No i zakłóca stosunki międzyludzkie. O.
Herz ist frei,
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Im Magen, da ist so wie so eine Schlange,
W żołądku jest stwór wężowaty. Ściągają.
die ist aktiv und die soll da innen halt diese Magenwände angreifen.
Aktywny. No i ten poprzez tego stwora tam po prostu on niszczy żołądek od wewnątrz, o, tak można powiedzieć.
Okay.
Te toksyny jego.
Jetzt hat er den Magen <clears throat> ist weg, jetzt Gedärme.
I teraz, bo do laboratorium zabierze Rafael, to <clears throat> na razie nic tam nie robi.
Macht er weiter. Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Die Nieren, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej nerki ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
In der rechten Hüfte liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawego biodra ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Hüftgelenke schwächen.
Aktywny. No i niszczy staw biodrowy ten program.
Auf der linken Oberschenkel ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewego uda ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Durchblutungsstörungen verursachen.
Program zaczął się włączać. I zakłóca krążenie krwi w nogach ten program.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
<clears throat> Bis runter zu den Fußzehen. Auf der rechten Seite ist ein Dreieck Gadget.
Z prawej stopy trójkąt ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt wieder Schmerzen verschaffen.
Aktywny. Stwarza bóle stóp.
Gut, Raphael schaut jetzt nochmal drüber.
I Rafael przegląda w powiększeniu jeszcze raz.
Nee, er hat nichts mehr gesehen.
Pościągane wszystko. Teraz jest aura sprawdzana.
Jetzt gucken wir die Aura an. Die Aura hat am rechten Waden
Przy prawej łydce ma pęknięcie aura, także mogło się dostawać.
hat so ein kleiner Riss und da ist so ein Tierchen wie so ein V drin.
Już jest taki zastygnięty stwór srebrny. Widocznie wszystkie są srebrne, widocznie tam to jest widoczne dla jakichś sił. Jest to jakieś oznakowanie, że tutaj mogą dokładać i wkładać. Dobrze. Zrobione, Rafael już tam oczyścił i laserem zamknął tą przestrzeń. I aura jest odnawiana. Złota energia już stwarza.
Die Aura ist jetzt fertig aufgefüllt.
Zrobione i ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, sie hat ihren Planetenschutz wieder.
Już jest gotowa, zobacz.
Es sitzt da, bedankt sich gerade.
Siadła sobie na stole i składa podziękowanie. I Rafael wskazuje do laboratorium, przechodzą, a ja do kamery sprawdzam moment w tym czasie.
Jetzt müssen wir zum Labor nochmal.
Nagrywa się wszystko dobrze i teraz już są w laboratorium, położyła się na marmurowym stole.
Okay, sie liegt im Marmortisch.
Skan już bierze namiary.
Der ist über den kompletten Körper gerade. Es ging jetzt um den Magen, gell?
Alergie.
Allergien, ja, okay.
Jest uczulona, ma alergię czy uczulenie na mleczne produkty, to jest chyba na laktozę, nie? Rafael tam sprawdza.
Okay, gut. Raphael sagt, gerade wenn es um Laktoseallergien geht, das hat eher was mit dem Magen selber zu tun.
Das mit dem wahrscheinlich mit dem, no i Rafael mówi, der hatte doch dieses Vieh drin.
Auch, ja, das Viech, ja, hat sie auch drin, aber wir gucken uns jetzt auf jeden Fall mal den Magen an.
I Rafael mówi, że to jest żołądkiem. Uczulenie na produkty mleczne ma wspólnego tylko z żołądkiem, mówi. I przede wszystkim tam był ten stwór, który właśnie toksyny tworzył i niszczył żołądek, śluzówki od środka, ale Rafael sprawdza.
Okay. Man sieht halt im Magen, das sind ja auch Schleimhäute und so weiter und die sind halt richtig, ja, Wie so eine Entzündung kann man das nennen.
Mówi, wygląda żołądek od wewnątrz jak stany zapalny.
Die sind dauergereizt.
Mówi, jakby cały czas miał stan zapalny.
Und das kommt halt von dem Tierchen und deswegen
Mówi, to od tego stwora tam to się stało.
werden halt manche gerade entweder fettige Lebensmittel oder halt auch sehr scharfe Lebensmittel reizen das halt noch viel mehr.
I dlatego mówi, jeżeli stany zapalne żołądka są, to i tłuszcze i ostre rzeczy właśnie jeszcze więcej powodują stan zapalny żołądka.
Und dann reagiert halt ein Körper.
Podrażniają śluzówki. Jak już są w tym stanie, to cały czas są podrażnione i reakcja jest wtedy nieprzyjemna.
Also Raphael reinigt gerade den kompletten Magen.
Rafael oczyszcza cały żołądek tam
Jetzt kommt erstmal ein Balsam drauf,
i zakłada specjalny balsam od wewnątrz,
ja, dass sich das beruhigen kann.
żeby żołądek się uspokoił, żeby się zregenerował.
Und jetzt kommt noch ein Schutz über diesen Balsam, so ein Netz.
I zakłada taką ochronę energetyczną też od wewnątrz, żeby ten balsam został tam w tym miejscu, gdzie ma być.
Und da kommt jetzt nochmal eine Energie drauf auf das Netz, also dann
I jeszcze jedną energią tam obkłada, zabezpiecza.
das nicht gleich wieder durch irgendwelche Dinge das wieder gereizt wird, kommt nochmal eine Energie, wo es abfangen tut.
To jest ta ostatnia energia, mówi, że zabezpiecza przed podrażnieniem śluzówek.
Ja. Also was Raphael sagt, sie soll halt wirklich jetzt mal probieren, leichte Sachen zu essen
Rafael mówił lekkie rzeczy w tym czasie, na następny czas lekkie rzeczy spożywać.
und dann halt ausgewogen, also von jedem ein bisschen was und das langsam.
Mówi ze wszystkiego po trochu, pomału, w małych dawkach ze wszystkiego po trochu.
Wenn sie merkt,
Nie w jednym ukierunkowaniu, tylko wszystkiego, ale po trochu.
also jetzt nicht gleich wieder Milchprodukte noch und nöcher und ja, so.
Ja. Mówię, nie zaraz się brać za mleczne produkty. Mówię, to nie, to pierw musi ten stan żołądka być zregenerowany i potem można pomalutku, w małych dawkach próbować.
Okay. Jetzt ist halt noch die Aura vom Magen aufgebaut worden.
I aura jest nowa zakładana na organ. Za każdym razem w laboratorium, tam co Rafael robi, to odnawia aurę każdego organu. Ja nieraz o tym nie mówię, bo mi no, zapomnę <laughs> albo mi przeleci, ale za każdym razem. Mhm.
Gut.
Rechte Hüfte.
Rechte Hüfte.
Prawe biodro. Tam, gdzie był ten chip.
Ja gut, da war ja auch dieser Chip. Das sieht man halt diesen Abdruck von diesem Chip noch.
No jest tam odcisk od tego chipa, mówi Rafael, na stawie.
Das wird jetzt halt also wie so abgeschliffen, dass es alles gleichmäßig ist, damit dann die Energie,
I teraz szlifuje to miejsce, żeby to było miejsce równe, bez tego dołka.
dass die besser arbeiten kann. Also jetzt kommt noch so ein Balsam drauf.
I specjalny taki balsam zakłada, że wyrównuje właśnie ten odcisk. Tam wyszlifował, wyrównał to miejsce i teraz nakłada, żeby to wyglądało, jak ma być.
Und jetzt kommt halt in das Gelenk nochmal
Bo to było nierówne i tarło się po prostu tam w środku. I dlatego
Energie rein, damit es sich wieder, ja,
i energię tam wpuszcza, żeby
es besser funktioniert.
funkcjonowało dobrze.
Und das war jetzt halt auf der rechten Seite und auf der linken Seite war es ja auch schon leichter, ist dann einfach,
I mówi, że na ten lewe biodro już też lekko było podniszczone, bo ten program to czynił i też tam właśnie robi to samo Rafael.
das war's jetzt schon.
Zrobione.
Und das war alles jetzt, ja.
I Wadenkrämpfe.
Wadekrämpfe, so. <clears throat> Ja, das kommt aber auch wiederum, sagt Raphael, das sieht er, dass das einfach, ja, der Magnesiummangel, weil es nicht ausgewogen ernährt ist und
Skurcze nóg. Mówi Rafael, że brak magnezu ma w organizmie, bo sprawdził teraz. No i tamten był ten chip, co zakłócał przepływ krwi w nogach, że to razem jakoś zadziałało, nie?
hat es noch ja.
Ale mówi magnez, magnez, magnez brać, bo jest za mało w organizmie. Ale wszystko.
Alles gut, das Kind ist weg.
Już skan wjechał pod stół i zrobione.
Sie sitzt da, hat Tränen in den Augen gerade,
Siedzi sobie na stole. No teraz łzy poleciały. Jest rozczulona bardzo.
wird gerade von Vesius beruhigt.
I Jezus też rozmawia z nią.
Ja, jetzt steht sie auf.
Uspokoiła się, zeszła ze stołu.
Man merkt die Freude gerade auch.
Mówię, i taka radość rozkwitła w tej istocie, składa podziękowania.
Ja, jetzt bedankt sie sich. Und jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt am Schluss zurück.
No i żegna się już i jest odpływ do ciała, połączenie się z ciałem fizycznym. Cieszymy się bardzo, następna istota jest uwolniona z programów. No i Rafael uczynił co mógł. Zapraszamy teraz Bronisław. B R O
B R O N I S L A W.
N I S L A W.
Okay, gut, das ist ein Verschiedene Grüntöne der Planet.
W różnych odcieniach zieleni planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują.
Der ist positiv.
Pozytywna planeta.
Von unserer Galaxis sind es 13 Leiter.
30 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Zaproszenie przyjęte jest na stole kryształowym.
Kristalltisch, ja, ist ein bisschen, ja, fast schon die Hälfte, ja.
No, też mocno zniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Zaczynają od głowy. Okrągły chip z prawej strony mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Das soll dann so eine Art Depression verursachen.
I stwarza takie stany depresyjne.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Zniechęcenia. Okrągły chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Próbuje się akurat włączyć w ten program i stwarza stany lękowe.
Das soll irgendwelche Ängste verursachen. Dann ist nochmal ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Der soll die Genetikfehler unterstützen.
Genetykę niszczy.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt verursachen, dass er sich so einsam fühlt.
No i ten program stwarza taką samotność, odczucie samotności.
Dann ist noch ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der ist zwar aktiv, aber der gibt Impulse ab.
Aktywny.
Und wenn er die Impulse abgibt, dann soll er halt, wenn er Körperschmerzen hat, die verstärken.
I oddaje impulsy. I jak impulsy oddaje ten program, to boleści, tworzy boleści cielesne.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist aber nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Zwischen der Ohren liegt ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip między uszami ściągnięty. Nie jest aktywny.
In der linken Augenhöhle ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Sehfähigkeit lindern.
Też program zaczął się rozwijać. Niszczy wzrok, osłabia wzrok.
Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken ist ein runder Chip.
Okrągły chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Schultern auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego ramienia ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Rückenmuskulatur verspannen.
Program ruchomy ma. No i stwarza boleści mięśni na plecach.
<clears throat> Bis vor zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber, da ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Funktion lindern.
Program zaczął się włączać i zakłóca funkcję wątroby.
<clears throat> Auf dem Magen ist ein quadratischer Chip, der ist aktiv und das soll halt verursachen, dass zu viel Galle, Flüssigkeit produziert wird.
Kwadratowy czyp z żołądka ściągnięty, aktywny. No i stwarza ten program, że kwasy, za dużo kwasów w żołądku są tworzone.
Gedärme, relativ weit unten ist noch ein runder Chip,
Okrągły czyp z dolnej części jelit ściągnięty, aktywny
der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
i zakłóca pracę jelit.
Blase ist, Niere sind frei, Blase ist frei, Prostata ist ein runder Chip,
Na nerkach nie ma nic, na pęcherzu nie ma nic. Okrągły czyp z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv, Hoden sind frei, Hüfte, da ist auch wieder ein dreieckiger Chip in der Hüfte.
Organy męskie nie ma nic. Trójkąt z prawego biodra stawu ściągnięty. Von rechte.
Der ist, ja, der ist auch aktiv und das soll halt wirklich wieder beide Seiten schwächen.
Aktywny. I niszczy ten program obydwa stawy biodrowe.
Oberschenkel sind frei,
Na udach nie ma nic.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Jetzt runter zu den Fußzehen, auf der linken Seite auf der Fußsohle liegt noch ein runder Chip, der ist aber nicht aktiv.
Okrągły czyp z lewej stopy ściągnięty. Nie jest aktywny.
Okay, Raphael schaut nochmal drüber.
Rafael jeszcze raz robi przegląd dogłębny.
Er hat nichts mehr gefunden.
Czysto.
Jetzt schauen wir mal nach der Aura, weil die Aura, die ist von innen wie von außen sehr, sehr schwach.
I teraz aura jest sprawdzana. Z obydwu bardzo słaba aura. To już cieniutka była całkowicie, aż się niewidoczna w niektórych miejscach zaczęła robić. Złota energia odtwarza całkowicie nową aurę.
Na, jetzt wird sie gerade aufgebaut. Okay, jetzt ist sie komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, Raphael sagt auch, wir gehen nochmal im Labor.
I Rafael od razu daje znak do laboratorium. Na stół marmurowy przechodzą, a ja też muszę zerknąć, czy się nagrywa dobrze. Okej.
Gut.
Nagrywa się to.
Also er liegt gerade auf dem Marmortisch jetzt.
Leży sobie na stole marmurowym.
Der ist über dem kompletten Körper.
Skan zrobił namiary na całe ciało. I teraz po kolei
Gut, jetzt sieht man halt den Magen.
żołądek przegląda.
Also man sieht eigentlich nur, dass alles komplett rot ist.
Mówi, że wszystko jest jakby jeden stan zapalny żołądka, Rafael mówi.
Jetzt wird es komplett mal gereinigt.
I oczyszcza, tam jest zajęty Rafael. Mówi, że kompletnie zaczerwieniony jest żołądek.
Jetzt sieht man halt auch grad an der Galle, dass die sehr überansprucht ist.
Mówi, że woreczek żółciowy jest bardzo przesilony. Jakby pracował potrójnie.
Jetzt wird erstmal praktisch die Galle gereinigt.
Mówi wpierw
Nochmal zusätzlich. Also
oczyszcza tą woreczek żółciowy.
jetzt kommt eine Energie drauf, dass die sich beruhigen kann.
I
Also
energią otoczył woreczek żółciowy, żeby się ten woreczek uspokoił, żeby zaczął spokojniej pracować.
so, jetzt kommt halt in den Magen so ein Balsam rein, dass der sich wieder aufbauen kann.
I też obkłada żołądek od wewnątrz balsamem, żeby się zregenerował.
Jetzt kommt da noch ein Netz drüber, dass die
I siateczką obkłada energetyczną też wewnątrz, żeby to było utrzymane, ten balsam tam, żeby mógł.
Energie da bleibt. Jetzt sieht man halt auch, dass die Gedärme also auch halt verschmutzt sind, also von diesem Ganzen, was im Magen abging.
I mówi, że są bardzo tak samo widać, bo ogląda teraz też jelita, mówi to poprzez żołądek, złą pracą, stany zapalne, że to wszystko jelita też oberwały, jak to się mówi. I tam jest zajęty też.
Jetzt wird, weil da ja auch noch ein Chip ist, da wo der Chip lag, da sieht man, dass der Darm sehr schwach ist.
Mówi, tam w tym miejscu, gdzie czyp był osadzony, że ten kawałek tych jelit jest bardzo, bardzo słabiusieńkie, osłabione.
Jetzt kommt da, wo der Chip lag, ein Balsam drüber.
I tam właśnie balsamem zabezpiecza to miejsce, żeby się zregenerowało.
Und jetzt wird in den Darm nochmal eine Röhre gelegt, wo halt aufbauen soll, der restliche Darm auch.
I wkłada rurę energetyczną, całą, ta rura całe otacza właśnie te jelita, ta energia i będzie regenerowała.
Jetzt wird es halt komplett aufgebaut.
I to jest kompletna regeneracja żołądka, woreczka żółciowego, jelit.
Okay, jetzt sieht man halt auch die Blase.
Już jest zrobiony ten układ pokarmowy, nową aurę jest założona i teraz przegląda pęcherz.
Ja, Raphael sagt, das ist ja auch dadurch, dass praktisch Magen, Darm schon verschmutzt sind und dann die Blase halt noch schwach ist, dass
Mówi, że słaby jest ten woreczek, pęcherz moczowy.
da Schwierigkeiten gibt. Deswegen wird jetzt halt auch nochmal die komplette Blase gereinigt.
I tam mówi, też oczyszcza, bo taka była otoczona ten pęcherz taką brudną energią. I
Und man sieht halt, dass die Harnröhre sehr instabil ist durch dieses Allem.
mówi, że nie jest stabilny ten przewód moczowy. Też jest, że wszystko razem, mówi, jakieś stany zapalne cały czas przechodził.
Jetzt kommt halt da eine Röhre rein, wo das stabilisieren soll und aufbauen soll.
I też od wewnątrz zakłada rurę energetyczną w tym przewodzie moczowym, żeby stabilizuje po prostu.
Ja. Und die Blase selber wird halt auch noch aufgebaut von mit Energie gemacht.
I też energią, no ten cały układ moczowy tam zabezpiecza energią i specjalnymi właśnie tam, to jest technologia, którą pojęcia nie mamy, to tworzy tam rzeczy, jakieś różne energie, balsamy i
Gut, dann kommt jetzt die Hüfte zum Vorschein.
zrobiony. I już tam też aura nowa na układ moczowy jest założona. I teraz prawe biodro przegląda.
Ja, man sieht halt einfach, dass das diese Gelenk flüssig, also diese fehlt ja und das wird halt aufgebaut.
Tam był feld. Mówi, że tam nie ma tego żelu no, w tym stawie. Mówi, na sucho się ociera. Brakuje tam tych płynów.
Und auf der anderen Seite, eigentlich da hat's noch nicht so stark angegriffen, da kommt ganz wenig flüssig.
Mówi, a po lewej stronie, już po lewej stronie też tam zaczął już lekki zanik tych płynów, ale prawa strona jest mocno zniszczona już poprzez tarcie się na sucho.
Das war's jetzt auch schon.
Was hat gemacht? Ten
Auf der rechten Seite hat er das Gel aufgefüllt und auf der anderen Seite
no ten takim gelem tam powypełniał właśnie, żeby nie było tarcia i po lewej stronie tam dużo nie było, ale dołożył, a tutaj całkowicie wypełnił specjalnym żelem, żeby nie doszło do tarcia, nie? I już porobione.
bloß ein bisschen Energie drüber. Also mehr hat er da.
I energią też pozabezpieczał, zrobione.
Ja.
Alles.
Ja, das war alles. Das Scan ist weg.
Skan już pod stół podjechał.
Oh, die Seele ist gerade aber wirklich sehr aufgelöst.
No, usiadł sobie na stole i naprawdę płacze. Płacze,
Jesus beruhigt die Seele.
aż mnie ściska koło żołądka. Jezus go przytula i uspokaja.
Ja, ein bisschen, sie wird gerade langsam, aber wirklich langsam wird sie ruhig.
Mój przychodzi do siebie. Oj, nie, bo ja zacznę zaraz.
Jetzt steht sie auf, immer hat noch Tränen, hat sie in den Augen, aber sie ist ruhiger.
Bo ja to widzę i widzę, odczuwam.
Ja.
Szedł do stołu, jeszcze mówi, ma zapłakane oczy dosłownie, nie?
Ja. Kommt, umarmt ein, bedankt sich.
Mokre oczy, zapłakane i bierze w ramiona każdego i bardzo się dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo kochana istota.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt und
Łaź mi przeszły ciarki.
wieder zurück.
No i się pożegnał się i z taką jak z pokorą taką. I już połączył się z ciałem fizycznym. Kochani, zostańcie zdrowi. Mnie bardzo emocje teraz objęły. Namaste.